Omówię zadanie numer liczby najmniejszej. Na wejściu w tym zadaniu mamy dziesięć liczb. I musimy wyznaczyć numer, której wartość jest najmniejsza. Więc prześledźmy sobie, jak my to wykonamy. Na początek załóżmy, że najmniejszą liczbą jest liczba pierwsza. W związku z tym pod m wstawimy jedenaście. Nasze m będzie oznaczało minimalna wartość. Numer minimalnej wartości oznaczmy jako jeden. To jest nasze założenie. Teraz, poczynając od dwóch, nasz numer aktualny będzie dwa. Będziemy wczytywali tak długo, aż będzie to liczba większa od dziesięciu. Więc pytamy się, czy nasz numer, czy dwa jest mniejsze równe dziesięć? Tak, w związku z tym wczytujemy do x siedem. I zadajemy pytanie, czy siedem jest mniejsze od naszego m, od jedenastu? Tak, jest mniejsze, w związku z tym teraz pod m podstawiamy siedem, a pod numer podstawiamy n. A zatem do tego przypadku mamy najmniejszą siedem i numer dwa. Teraz zwiększamy n o jeden, czyli dwa dodać jeden i zadajemy pytanie, czy trzy jest mniejsze równe dziesięć? Tak, jest mniejsze, wczytujemy liczbę trzecią. Czytajmy ją, mamy siedemdziesiąt. Teraz pytamy, czy siedemdziesiąt jest mniejsze od siedmiu? Nie, nie jest mniejsze, w związku z tym n zwiększamy o jeden. N przyjmuje wartość trzy, yy, przepraszam, cztery. Wczytujemy czwartą wartość, dziewięć. I pytamy się, czy cztery jest mniejsze równe dziesięć. Jest. Teraz pytamy, czy dziewięć jest mniejsze od siedmiu? Nie. W związku z tym zwiększamy n. N aktualne jest cztery, dodajemy jeden, mamy pięć. Pytamy się, czy pięć jest mniejsze równe dziesięć. Nie jest, więc czytujemy piątą wartość. Piąta wartość jest jedenaście. I zadajemy pytanie, czy jedenaście jest mniejsze od siedmiu? Nie. W związku z tym zwiększamy n o jeden. Bierzemy aktualne pięć, dodajemy jeden, mamy sześć.
I wczytujemy szóstą wartość. Szósta wartość jest dwadzieścia trzy. Teraz zadajemy pytanie, czy dwadzieścia trzy jest mniejsze od siedmiu? Nie. W związku z tym n zwiększamy o jeden. Bierzemy aktualne n sześć, dodajemy jeden, mamy siedem, wczytujemy siódmą wartość, dwa i zadajemy pytanie, czy dwa jest mniejsze od siedmiu? Odpowiedź jest tak. W związku z tym teraz x zapamiętujemy pod m, czyli mamy m, teraz najmniejsza wartość jest dwa, natomiast numer jest ten, który mamy n aktualne, czyli siedem. Po tym zapamiętaniu zwiększamy n o jeden, a zatem siedem dodać jeden mamy osiem, wczytujemy ósmą wartość osiem i pytamy, czy osiem jest mniejsze od dwóch, od n, od dwóch. Nie jest mniejsze, w związku z tym zwiększamy n o jeden. Bierzemy aktualne n osiem, dodajemy jeden, mamy dziewięć, wczytujemy dziewiątą wartość trzy i zadajemy pytanie, czy trzy jest mniejsze od dwóch? Nie, nie jest mniejsze, w związku z tym zwiększamy n o jeden, dziewięć dodać jeden, mamy dziesięć. Pytamy, czy dziesięć jest mniejsze równe dziesięć? Tak. W związku z tym wczytujemy wartość dziewiątą i zadajemy pytanie, czy dziewiętnaście jest mniejsze od dwóch? Nie. Zwiększamy n o jeden, czyli dziesięć dodać jeden mamy jedenaście. I teraz pytanie, czy dziesięć jest mniejsze równe jedenaście? Nie. Koniec zadania. A naszym, naszym rozwiązaniem jest siedem i to jest numer liczby najmniejszej. Dziękuję za uwagę.